Do Lublina przybył delegat tymczasowego rządu Republiki Francuskiej pan Christian G. Wysłannika zaprzyjaźnionego z Wetchi Wojska Polskiego z wiceministrem Bermanem i generałem Bukojemskim na czele. Rozpoczyna się nowa era w stosunkach polsko-francuskich, które w niedalekiej przyszłości staną się jednym z kamieni węgielnych europejskiego systemu bezpieczeństwa. Przekazanie bitwy pod Grunwaldem i kazań skargi przedstawicielom polskich władz państwowych. Uroczysty akt podpisany przez premiera i członków rządu stwierdza, że obrazy uratowane zostały dzięki osobistej odwadze kilku patriotów. Nazwiska tych obywateli nie mogą być na razie ujawnione, ponieważ rodziny ich znajdują się w niemieckich obozach koncentracyjnych. Oto oni! Ci, którzy z narażeniem życia ukryli bezcenne płótna przed niemieckim wandalem. W tej stodole pod klepiskiem butwiały obrazy Matejki, czekając na nowy Grunwald. Na takim samym drabiniastym wozie wywieziono je przed 5 laty z okupowanego Lublina. W Lublinie wyzwolonym zaczęły się już prace nad restauracją obydwu płócien. Specjalnie zaproszony konserwator Galerii Trzeciakowskiej w Moskwie profesor Rybnikow zapewnia, że po zakończeniu prac restauracyjnych obrazy powrócą do dawnej świetności i zajmą należne im miejsce w szeregu arcydzieł malarstwa historycznego.
Обе эти замечательные картины могут и должны быть полностью восстановлены. Они будут жить и как великие шедевры польского искусства, и как уникальный исторический документ варварства фашистов.
Dekretem polskiej władzy państwowej stworzono na wyzwolonym obszarze Rzeczypospolitej specjalny sąd karny, w którego kompetencje wchodzą sprawy o zdrady narodu polskiego. Przed sądem stanęli renegaci, którzy nie tylko wyrzekli się polskości, ale postępowaniem swym czynnie pomagali Niemcom w ich zbrodniach. Podajemy fragmenty z rozprawy przeciwko Volksdeutschowi Musielskiemu, który jako kierownik niemieckiego obozu pracy znęcał się nad obywatelami polskimi.
Do końca lipca 1944 roku w Lublinie, działając na rękę władzy okupacyjnej niemieckiej, objął stanowisko kierownika obozu przejściowego pracy przy ulicy Krochmalnej nr 6 w Lublinie, w którym to obozie zatrzymywano ludzi przeznaczonych na roboty do Niemiec. I na tym stanowisku znęcał się nad osobami osadzonymi w obozie, bijąc je po twarzy i kopiąc nogami. Czyn wskazany jest zbrodnią przewidzianą w artykule 1 litera A dekretu Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego z dnia 31 sierpnia 1944 roku.
Oskarżony Musielski. Świadek Jankowska opowiedziała, jak bił on Polaków po twarzy, kopał i groził majdankiem. Świadek Stankiewicz stwierdził, że Musielski przewyższył swym okrucieństwem poprzednich kierowników obozów Niemców. Prokurator dr Sawicki zażądał dla oskarżonego kary śmierci.
Za jego dobrobyt, za jego pychę, za jego sytość, za jego śmiech pomiędzy kolegami, za to, co nam Polakom robił. Domagam się tej kary za pochody mężczyzn tobolami garbate, za pochody kobiet tobolami brzemienne, za jęk matki, za skowyt dziecka, za płacz tych, co odjechali z kraju, za bezsilność tych, co byli w obozie. Domagam się kary śmierci nie tylko ja, w imieniu prokuratury i prawa Rzeczpospolitej, ale domagają się po tysiąckroć od was, wysoki sądzie, cienie tych, co ginąc musieli tracić wiarę w Boga, co umierając tracili nadzieję w ludzkość.
Po naradzie sąd skazał Musielskiego na karę śmierci przez powieszenie.
Proces odbudowy państwa polskiego rozpoczęty w lipcu 1944 roku historycznym manifestem Krajowej Rady Narodowej budzi ogromne zainteresowanie za granicą. Z Lublina przyjechała na Pragę wycieczka dziennikarzy amerykańskich, angielskich i francuskich, serdecznie podejmowana przez prezydenta Warszawy pułkownika Spychalskiego. Dziennikarze zwiedzili groby żołnierzy sowieckich i polskich poległych we wspólnej walce o Pragę. Poprzez niebezpieczną sferę niemieckiego obstrzału na Saskiej Kępie dotarli do stanowisk bojowych Wojska Polskiego na Wiśle. Tu rolę gospodarza objął generał Popławski. Dziennikarze odbyli szereg rozmów z naszymi żołnierzami. Dwaj Francuzi gwałtem wcieleni do armii niemieckiej, którzy przedostali się przez Wisłę, w rozmowie z francuskim korespondentem panem Champenois dowiedzieli się o ostatnich wydarzeniach w ich ojczyźnie. To nie amunicja, to krew przygotowana do wysyłki na front. W Lublinie uruchomiono pierwszy ośrodek przetaczania krwi. Dobrowolna ofiara krwi tych dziewcząt ratuje życie tysiącom rannych żołnierzy. Ustalanie grupy krwi. Przetaczanie krwi jest niemal bezbolesne i absolutnie nieszkodliwe dla zdrowia. Te krople ściekające do kolby tak samo przyspieszają zwycięstwo, jak naboje wyrabiane w fabryce broni.
Niemiec poprzysiągł narodowi polskiemu zagładę. Ofiara krwi przyczynia się do zwycięstwa, zmniejsza liczbę ofiar katastrofy wojennej, przeciwdziała wyludnieniu Polski, której po wojnie każda para rąk potrzebna będzie do pracy. Pomóż ojczyźnie!